Sześć drużyn wzięło udział w drugim turnieju piłki nożnej Dębickich Służb Mundurowych i Samorządowców. Na terenie Ośrodka Sportowo-Wypoczynkowego w Pustyni rywalizowały zespoły Służby Więziennej, Policji z Dębicy, Straży Pożarnej, 33. Batalionu Lekkiej Piechoty, Miasta Dębicy połączonej z Gminą Dębica oraz gościnnie z Komendy Powiatowej Policji z Niska. Pułkownik Krzysztof Kulczycki, dyrektor Okręgowy Inspektoratu Służby Więziennej w Rzeszowie, nie krył satysfakcji, że wydarzenie, które on zapoczątkował, jest kontynuowane.
Ta pierwsza edycja, ten nasz wspólny pomysł wtedy, kiedy ja byłem dyrektorem Zakładu Karnego w Dębicy, był bardzo udany.
Panie generale, trzymam pana za słowo, że w 2023 roku już.
Odebraliśmy bardzo dużo pozytywnych głosów co do kontynuacji. Jak widać, druga edycja jest bardzo udana. Drużyn jest więcej niż było w trakcie pierwszej edycji, także bardzo się cieszę i mam nadzieję, że będziemy to wydarzenie kontynuować w przyszłości.
Drużynom kibicowali również Marcin Warchoł, sekretarz stanu w Ministerstwie Sprawiedliwości oraz generał Jacek Kitliński, dyrektor generalny Służby Więziennej.
Tak, bardzo ważne jest, że zebrały się tutaj służby mundurowe, policja, straż pożarna, wojsko i służba więzienna, którzy wraz z samorządowcami dzisiaj pokazują, że kultura fizyczna, sport to jest również moment do integracji, do zawierania znajomości, przyjaźni, do współzawodnictwa, tak potrzebnego.
Że to jest taki moment po tym długim czasie COVID-u, który szczególnie dla służb był bardzo trudny, że jest teraz moment, że mogliśmy się tutaj spotkać w wielkiej rodzinie służb mundurowych i to jest ważny ten moment integracyjny.
Kochani, korzystając z chwili przerwy w imieniu własnym i chciałem gorąco podziękować naszym sponsorom, a są to Sokół SA, Styrobud, producent betonu oraz prefabrykatów betonowych, Olimp Labs.
Jedyną drużynę samorządową wystawiły gmina i miasto Dębica. Tuż przed rozpoczęciem rywalizacji Jacek Drobot, zastępca wójta gminy Dębica, nie miał wątpliwości, kto wygra turniej.
Wspólnie z miastem wystawiliśmy drużynę.
Proszę pana Marcina Warchoła, zapraszam pana generała Jacka Kitlińskiego.
Liczymy na zwycięstwo oczywiście, jak zawsze.
Temu zespołowi kibicowali także Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy i Piotr Chęciek, starosta dębicki.
Tak, chodzi generalnie o integrację, o dobrą zabawę. Samorządowych drużyn wystawiła tylko Dębica, miasto i gmina wspólną, a resztę służby mundurowe nie wiemy, na jakim poziomie nasz poziom tej kopanej piłki takiej amatorskiej, dla zabawy, gdzie spotykamy się i popołudniamy, kopiemy na tych naszych orlikach. Myślę, że będzie dużo dobrej zabawy.
Mam nadzieję oczywiście, że wygra drużyna z Dębicy.
Przez naszych wspaniałych tutaj drużyn. Przypomnę, mamy 6 drużyn, służba więzienna z Dębicy, Państwowa Straż Pożarna również z Dębicy, mamy Komenda Powiatowa Policji w Nisku, również mamy Komendę Powiatową w Dębicy.
Może akurat uda się drużynie samorządowej wygrać, składającej się głównie z osób związanych z miastem Dębica i z gminą Dębica.
Turniej został zorganizowany po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią.
To jest drugi turniej Podkarpackich Służb Mundurowych i Samorządowców. Bardzo fajna impreza połączona z piknikiem rodzinnym. Serdecznie zapraszamy rodziny, funkcjonariuszy, gości na
W sportowych zmaganiach zwycięstwo wywalczyli reprezentanci gminy i miasta Dębica. Drugie miejsce zajął Zakład Karny, trzecie Komenda Powiatowa Policji w Dębicy. Kolejne miejsca przypadły w udziale Dębickiej Jednostce Państwowej Straży Pożarnej, 33. Batalionowi Lekkiej Piechoty w Dębicy oraz drużynie policjantów z Niska. Rywalizacji sportowej towarzyszył piknik dla rodzin służb mundurowych.